Everybody I have cared for has either died or left me.
You have no idea what loss is.
Cześć, witajcie na trzysta Kultura, ja jestem Grzegorz
Ja jestem Dawid.
i dzisiaj mamy materiał, który trochę odwlekaliśmy, który trochę gdzieś na półce właśnie nam e, leżał, ale wracamy. Last of Us, serialowe Last of Us, bo pojawił się niedawno trailer i ja powiem tak, jak ten trailer wyszedł, to ja miałem ciary na plecach. I czy ty też miałeś?
E, no nie ukrywam, tak, bo to jest e, zresztą serial, który miał chyba wyjść w tym roku i przesunięto go na następny i to jest pozycja, na którą ja czekałem w tym roku najbardziej, a to będzie pozycja, którą czekam w przyszłym roku najbardziej, bo Grzegorz wie, że ja tutaj e, kocham lato Last of Us całym sercem, e, zarówno pierwszą, jak i drugą część. Grałem w grę no, po kilka razy i to na różnych poziomach trudności, zdobywając platyny, nie zdobywając platyny, e, cały czas mając e, tą historię gdzieś tam z tyłu głowy, e, bo zarówno jedynka, jak i dwójka uważam, że są fenomenalne, fenomenalne pod względem narracji. A, i to chyba są moje dwie ulubione gry, jakie kiedykolwiek grałem w życiu, więc nie ukrywam, na serial czekam bardzo, bardzo, bardzo. Tym bardziej, że jeden z moich ulubionych obecnie aktorów, Pedro Pascal, wciela się właśnie w główną postać. Do tego Bella Ramsey, też znana z gry o Tron, w rolę Ellie. I nie wiem, czy, czy pamiętasz, ale był taki, był taki teaser, taki malutka scenka, gdzie pokazywało H B O jakieś tam swoje rzeczy. Mieliśmy tam mały moment, w którym Joel mówi do Ellie, że nie wiesz, czym jest strata tak naprawdę. No i Pedro Pascal tak to świetnie zagrał, że potem, nie wiem, dziesięciu sekundach ja stwierdziłem, okej, ja jestem spokojny.
Tak, tak, pamiętam, że to było dosłownie kilka sekund tak naprawdę tej sceny, a, a już było, można było odczuć, że tam będzie naprawdę dobry klim-, dobry klimat, że to będzie dowiezione przede wszystkim aktorsko, więc jakby na tej w ogóle płaszczyźnie to ja nie mam wątpliwości, że, że Pedro Pascal tam Joela wykreuje najlepiej jak tylko było można. A ty mówisz, że to jest właściwie taka jedna z twoich ulubionych top gier, właściwie może nawet top jeden i top dwa, jeśli chodzi o obie części. Ja zawsze mam tak, że w takich przypadkach ciężko mi mówić, że to jest tylko gra, że to jest jednak takie doświadczenie, nie? To jest takie zjawisko tego typu, tego typu rzeczy w popkulturze.
Ale to oczywiście, tym bardziej, że ja pamiętam z grą miałem takie doświadczenia, że ja tam zacząłem chwilę, później odłożyłem na pół roku, wróciłem i no wow. E, zastanawiałem się, czemu ty w ogóle odstawiłeś tą grę, nie? Już jest tak cudowne przeżycie, tak cudowne doświadczenie. E, na dwójkę tak samo czekałem, dwójka też była fantastyczna, więc e, no kiedy ogłosiło H B O, że nagrywają, no to ja nie powiem, trochę miałem lekkie obawy, bo to jednak no gry nie mają szczęścia do przenoszenia na e, ekran, znaczy może bardziej filmowy, ale to z, z, jeśli chodzi o seriale, to też ja nie przypominam sobie czegokolwiek, co byłoby e, zarówno dobre w tym medium, jak i w tym medium, więc no nie ukrywam, te obawy trochę były, no ale zwiastun, mm, ten trailer, który wyszedł, trochę rozwiewa, rozwiewa moje wątpliwości, bo e, no wiadomo, jest ta kantrowa muzyka starego kowboja, jest ten taki trochę klimat, bo Joel też jest takim starym kowbojem, nie, nie ukrywajmy. Ale trailer moim zdaniem wygląda naprawdę bardzo fajnie, jest klimatyczny. A czuć, czuć ten klimat takiej trochę beznadziejności, takiej duszności, takiej e, okrucieństwa tego świata, w którym nasi bohaterowie się znajdują. E, no i no nie ukrywam, ja czekam, ja czekam, e, bo to jest coś, co chciałbym naprawdę zobaczyć na, na ekranie telewizora.
No właśnie, tak naprawdę ten zwiastun od samego początku, od tych takich przebitek, które chyba pokazują jednak Boston, czyli ten sam początek właściwie gry, e, że, że jakby jeśli chodzi o klimat, no to będzie to próba przynajmniej zrobienia tego jeden do jednego, no bo gra była mega wciągająca tym klimatem, tą chemią między postaciami i też fajnie, że mamy ludzi, którzy są odpowiedzialni za ten projekt, którzy jednak mają i dobre projekty, i doświadczenie. Mamy Neila Druckmanna, czyli gościa, który w ogóle z ramienia Naughty Dog odpowiadał za Last of Us. No i mamy Craiga Mazina, który przecież robił ten świetny Czarnobyl, którym też tak się gdzieś jaraliśmy i to też było z, z H B O. I mimo, że to było pięć odcinków, no to ludzie się tym jarali i chyba w naszej topce kiedyś to był nawet serial roku, z tego co pamiętam.
Mhm.
E, więc jakby mamy sprawdzonych ludzi, plus mamy platformę, do której chyba obaj mamy trochę zaufania, trochę więcej niż do innych platform, tak mi się wydaje.
E, no tak, no bo H B O po tej wpadce z Grą o Tron, e, no teraz, że tak powiem, e, pokazuje, że potrafi dowieść w postaci Rodu Smoka, który jest fantastyczny i z odcinka na odcinek mam wrażenie coraz lepszy. Także jak tutaj no, mówię, twórcy, twórcy e, sprawiają, że, że to zaufanie do, do tej produkcji, do tego, jak to będzie wyglądało, jest większe. Bardziej, że ja bym chciał, żeby to było dobre. Naprawdę bym chciał. <laughs> Wtedy więcej ludzi miałoby okazję poznać tą fantastyczną historię. Która skomplikowana nie jest, ale ona się opiera na postaciach głównie i to jest właśnie e, całym, całym e, crew tej, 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 tej gry, całym najważniejszą rzeczą. E, I ja nie chciałbym, to co mówiłeś tutaj trochę, żeby to było jeden do jednego przeniesione. A nie wiem, no kiedyś byłem taki, że, że dla mnie musi być zawsze jak w książce, jak coś tam, jak jest coś przenoszone na drugi ekran. Teraz nie chciałbym, bo ja zawsze mogę sobie wrócić do gry, zawsze mogę sobie to przeżyć jeszcze raz tą historię, a tutaj chciałem, żeby coś innego e, mi pokazano, żeby czymś mnie zaskoczyli jednak.
Mhm. Znaczy to, co mówisz, to ja właściwie odnosiłem się bardziej do, do samego klimatu, bo jeśli faktycznie, bo jeśli faktycznie e, tam będą jakieś wątki wplatywane, powiedzmy, troszkę inne, żeby tą historię ujed- powiedzmy nie była tak jednolita, nie była taką kalką właśnie jeden do jednego z gry, to spoko.
A, okej.
I chyba tak naprawdę mamy też postacie pokazane w tym trailerze, których docelowo w grze nie ma, a zostaną wprowadzone właśnie tylko w serialu.
Mhm.
No ale mamy też postacie, które dobrze znamy z gry, bo tam chyba jest i Tess widoczna, i Bill jest widoczny, i jest Tommy widoczny.
No tak.
A propos Tommy'ego, bo wydaje mi się, że w tym zwiastunie widzimy go w tej pierwszej scenie także z gier. Tej dość mocnej scenie. I jak myślisz, czy ona będzie właśnie tą sceną otwierającą serial, tak jak otwierała grę, czy jednak to się pojawi gdzieś w retrospekcjach?
Ale chyba lepiej moim zdaniem narracyjnie by to wyglądało, jakby pojawiło się w retrospekcjach. Że mielibyśmy po prostu Joela jak w zwiastunie przechadzającego się po Bostonie i, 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 i widać by było, że jest coś z postacią nie tak, że jest coś tam, ma jakąś historię w przeszłości, dopiero później była pokazana ta retrospekcja. Myślę, że to z punktu narracyjnego wyglądałoby trochę lepiej. Bo w grze to działało. No bo nie chcę spoilerować, ale w grze to działało. A w serialu niekoniecznie, bo to rzeczywiście no, inne medium troszeczkę, nie? Bo tam e, masz kontrolę nad postacią i to dlatego w ciebie uderza, a tutaj tego raczej mieć nie będziesz, będziesz po prostu obserwatorem. Więc wydaje mi się, że lepiej by było, e, gdyby to było pokazane w retrospekcjach. Może nawet nie w pierwszym odcinku, tylko nawet później. Kto wie.
Mhm. Ja chyba jestem tego samego zdania, że żeby taka scena o takim wydźwięku była właśnie ukazana, kiedy już troszkę Joela lepiej poznamy jako tego serialowego bohatera. E, no bo gdyby tak nakreślono nam trochę pewne rzeczy zbyt wcześnie, i potem dostalibyśmy planszę, że jesteśmy kilkanaście lat później, to, to faktycznie nie wiem, czy to miałoby taką samą moc oddziaływania na widza, e, tak jak to miało miejsce, tak jak to miało miejsce właśnie e, w grach, więc e, a z tymi retrospekcjami to może być też ich więcej, bo chyba, nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale chyba Riley się pojawiła też w tym zwiastunie, a przecież ona była w tym dodatku, jeśli chodzi o grę, a dodatek był jeszcze przed czasami, kiedy Ellie spotkała Joela, więc no, to musi być retrospekcja chyba.
Tak, tak. Tak, to na pewno będzie retrospekcja, więc y, możliwe, że w którymś momencie Ellie będzie sobie przypominać o osobach tam z jej życia, więc y, no to się pokaże, no nie będziemy mieli tą scenę, która, która rozpoczyna serial. Przynajmniej tak mi się nie wydaje. Nie byłoby chyba dobre z punktu <laughs> widzenia narracyjnego, wydaje mi się. E, więc spoko, ale nie wiem, czy też wiesz, że na przykład oprócz tego, że pojawią się nowe postacie, to zarówno odtwórcy roli Joela i Ellie w serialach, czyli Troy Baker i Ashley Johnson, mają pojawić się w serialu. I to nie mają być tylko cameo, tylko mają mieć jakąś taką rolę, którą by została specjalnie napisana dla, dla nich.
Tak, i dla mnie to jest super, bo to jest takie puszczenie oka do, do ludzi, którzy faktycznie grali i spędzili godziny. No ty oczywiście więcej niż ja e, przy tych grach. E, I fajnie, i fajnie usłyszeć te głosy będzie, bo no jak się grało oczywiście w oryginalną wersję angielską, to te głosy się bardzo dobrze, e, bardzo dobrze kojarzy i fajny taki zabieg, podoba mi się, podoba mi się bardzo.
No to taki bardzo fajne uszanowanie pracy twórców, czy, czy przy, uszanowanie pracy głównych, że tak powiem, ludzi, którzy przynieśli te postacie do życia. Że oni, wiadomo, oni nie będą grać ich, ich w wersji serialowej, ale coś tam dla nich przygotowaliśmy i, i, i będzie.
Mhm.
A, więc to jest spoko. E, a jak w ogóle podoba Ci się wygląd klikaczy, czyli naszych tutaj e, zombie?
Tak, bo dostajemy je w ogóle już tak full frontal, że tak powiem.
Mhm.
Eee, I jak...
To są tylko w jednym, w jednym momencie, w jednej scenie, przez tam chyba dwie sekundy na ekranie, ale...
Tak, to jest, to jest ta scena w muzeum w ogóle chyba, nie?
E, mhm.
Eee, z tego co pamiętam, że, że oni tam się z Tess i z Ellie i Joel gdzieś ukrywają, a potem właśnie widzimy klikacza tak naprawdę wprost i jest dobrze, jest dobrze. Także no... Nie wiem, czy to w, w serialu będzie taki sam efekt tego takiego poczucia grozy, że coś ci za chwilę może wyskoczyć, albo każdy twój minimalny ruch może uruchomić tego klikacza, czy tam ruch, dźwięk właściwie. Eee...
Wykonany bardzo, bardzo wiernie z tego, co, co w porównaniu do, do, do gry. E, no i to jest ciekawe, co mówisz, bo jednak e, jako gracz, no to starałeś się tych klikaczy unikać, kiedy tylko mogłeś i, i, i było to takie przeświadczenie, że a wykonam jakiś niewłaściwy ruch i zaraz rzuci się na mnie ta horda z tych zainfekowanych, bo tutaj to są zainfekowani, nie zombie.
A, a w serialu no będziesz tym biernym obserwatorem, więc to jest właśnie cały czas ta <clears throat> cały czas ta obawa, jak przenosić adaptację gier na, na ekran, bo jednak w grze ty bierzesz aktywny udział, a tutaj jesteś tylko i wyłącznie obserwatorem.
No szczególnie o, jeśli o, o tym, o tym, co mówisz właśnie, że, że unikasz, że, że robisz jakieś skradania, e, żeby gdzieś nie nadziać się na śmierć, więc to jest ryzyko. E, no pytanie, jak, jak często będziemy się jakby na nich natykać właśnie podczas całego, e, podczas całego serialu. Tam chyba dziesięć odcinków z tego, co widziałem, jest. E, ja jestem ciekaw i też jestem ciekaw, e, jak ty to widzisz, do którego momentu ten serial może dojść. Bo widzimy w zwiastunie już w ogóle te scenerie takie trochę zimowe, co by już, co by już nam zwiastowało ten kurorcik przy jeziorze. Oczywiście bez jakichś tam szczegółów, bez jakichś oczywiście spoilerów. No to trochę daleko.
No tak, ee, wiesz co, ja tak się zastanawiam, czy po prostu pierwszy sezon, bo <clears throat> z informacji, których gdzieś tam dotarły do mnie na Twitterze, bo śledzę takie konto, e, które, które właśnie dostarcza informacji na temat tego, co się dzieje na planie i w ogóle. E, oni, ci twórcy tego konta mówili, że, że czy przekazywali informację, że były kręcone już sceny w szpitalu. A jak wiemy, szpital rozgrywa się na sam koniec gry, więc to trochę wygląda tak, jakby pierwszy sezon, czyli te dziesięć odcinków, a miało się składać na fabułę pierwszej gry.
Mhm.
I no kurczę, ja nie wiem, jak się do tego odnieść, bo w zasadzie ja nie ukrywam, ja jestem fanem wolno budowanej narracji. A mamy to na przykład tutaj w, w Rodzie Smoka też tam odniosę się do H B O i do tego, co, co, co tutaj e, było prowadzone. E, I na przykład w Rodzie Smoka uważam, że to też mogło być bardziej rozciągnięte, a jest trochę za szybko, co jest według mnie wadą. I tutaj też jestem, wolałbym, żeby w zasadzie ten pierwszy sezon to była tak mniej więcej połowa gry. E, tym bardziej, że jeśli mają tam włożyć jakichś nowych bohaterów, nowe wątki, retrospekcje, a to nie wiem, czy może nie, nie, nie starczyć czasu. Po prostu, tak najzwyczajniej w świecie.
No właśnie, a dobrze by było, szczególnie w przypadku Last of Us, że pewne, pewne wątki, pewne tematy, pewne relacje między bohaterami dość dobrze wybrzmiały, żeby wszyscy je zrozumieli, żeby wszyscy mogli to dobrze poczuć. A jeśli faktycznie, tak jak mówisz, te sceny w szpitalu już były kręcone i to się zakończy tak, jak się klasycznie kończy pierwsza, pierwsza część, no to no powiem, że to by było ekspresowo. No mamy dziesięć odcinków niby, to nie jest też mało. To nie jest sześć czy siedem odcinków, więc spoko. E, więc pewnie tą historię można w miarę, w miarę opowiedzieć, pomijając powiedzmy jakiś tam etap drogi, pomijając jakieś podróże w takim dużym skrócie. No ale mimo wszystko mam lekką obawę.
No bo rzeczywiście, no, mm, gra to ponad dwadzieścia godzin, jak nie więcej. A, dobrej zabawy, z którą może z nią spędzić. Mm. No i pytanie, czy, czy, czy są jakieś tutaj wątki, które, które będą wycinać, bo wydaje mi się, że no chyba raczej bez tego się nie obejdzie. Wydaje mi się, że ten rozdział zimowy jest na tyle ważny dla całej historii, jak i relacji Ellie Joel, że tego raczej wyciąć nie mogą. A ma, wiemy, że ma się pojawić Sam i Henry, czyli e, dwójka naszych e, bohaterów, których spotykamy w Pittsburghu, więc z Pittsburgha też raczej wyciąć nie mogą. Wiemy, że jest Tess na początku. Wiemy też, że będzie z Bill. A więc tak w zasadzie zastanawiam się, no kurczę, czy im rzeczywiście starczy czasu na pokazanie tego wszystkiego, co, co tych ważnych momentów, które były pokazane właśnie w grze.
No bo z... no właśnie, bo z tego co mówisz, no to de facto wszystkie te wątki widzimy, że w zwiastunach są. Czyli cała ta ucieczka, e, późniejsze te wszystkie zdarzenia, bo chyba nawet ten wypadek pokazany jest e, też samochodowy i Ellie, i Joela i, i konsekwencje potem. I mamy te retrospekcje, które też pewnie zabiorą troszkę czasu. E, pewnie będzie dużo takich scen przegadanych, bo też po kadrach można na przykład, porównując je do gier, widać, że są jeden do jednego wręcz robione pewne sceny.
No ten, ten wieżowiec szczególnie na początku, nie?
I
Ten roz, roz, rozwalony.
tak, tak. E, no więc kurde, faktycznie, nie? Gdzieś trzeba będzie przyspieszyć, na pewno gdzieś trzeba będzie przyspieszyć. I któreś, <clears throat> któreś te wątki potraktować e, trochę tak po macoszemu może, mam nadzieję, że nie, ale na pewno nie, na pewno nie zimę, no bo jeśli chodzi o zimę, no to ona dla gry jest dość ważna, przynajmniej też dla, e, dla samego zrozumienia Ellie też, nie? No bo tam mamy dużą część jednak e, z nią. E, no więc wydaje mi się, że to jest nie do ruszenia. E, no zastanawiam się, no, ale z drugiej strony tak sobie myślę, że kurde, te dziesięć odcinków, mm, nawet jak każdy będzie gdzieś około godziny trwał, powiedzmy, to może nie jest tak mało.
No wiesz, no
No zależy, zależy na jakich aspektach się skupią.
gra to też zupełnie inna sprawa, bo są speedrunnerzy, którzy potrafią przejść grę w dwie i pół godziny. <laughs> Więc, no nie dwie i pół nie, ale tam rekord jest dwa czterdzieści osiem, coś takiego. I e, tak, jak kręcisz głową, i ja oglądałem ten, ten zapis na YouTube i powiem ci, że no wow. Są takie momenty, w których gościu rozwalał w dwie minuty, a ja pamiętam na najwyższym poziomie trudności męczyłem się z trzy godziny, nie? E, <laughs> może nie trzy godziny, ale, ale no trochę mi zajęło. Co nie zmienia faktu, że później jak sobie trochę tam jego strategię wziąłem i spróbowałem samemu, no to już mi szło lepiej, nie? Więc e, wprawdzie nie dwie minuty to zrobiłem, <laughs> czy tam ileś, ale, ale no, no są, są tacy ludzie, którzy potrafią to robić, więc polecam zobaczyć, jak gra, na którą męczyłeś się mnóstwo czasu, ktoś po prostu zrobi tak, nie? <laughs> No i to jest też ciekawe doświadczenie. Eee, ale wracając, no kurczę, ja bym nie chciał, żeby wycinali. Także no, najlepiej to bym chciał, żeby pierwsza gra to były dwa sezony, tam byłoby jeszcze dodane kontentu w ogóle, nie? Tam mamy przecież tą rozmowę między Joelem i Tommym, jak on e, ich odwiedza, że, a, że jest zasugerowane, że ci bracia wcześniej, e, że tak powiem, nie pałali się dosyć e, niezbyt, niezbyt, e, że tak powiem, szlachetną stroną tutaj e, próby przeżycia w tym świecie. A Joel wypowiada w, w jednym zdaniu do Ellie, tak są właśnie w Pittsburghu, że no, jak ich tam atakują, że był po dwóch stronach. Wiedział, że ich zaatakują. Więc, e, więc może by tego trochę pokazać na przykład też, to by było spoko. E, no ale w sumie, no nie wiem, no mam, mam, mam zaufanie też do H B O i widzę, co, co potrafią robić tutaj z innymi serialami.
Mhm.
E, poza Grą o Tron. E, <laughs> widzę, co potrafią robić z innymi serialami, że im to wychodzi, że to rzeczywiście stoi na bardzo dobrym poziomie, więc, więc no nie powiem, no, no trosze, troszeczkę obawy są, ale jak tak o tym właśnie teraz mówiliśmy, się tak pojawiły, ale generalnie no mają mnie na tyle duży kredyt zaufania, że jestem w stanie im zaufać na tyle, że, że na pewno nie będą działać temu serialowi na szkodę umyślnie.
Mhm. To jeszcze na koniec element gównoburzy.
<laughs> O jest.
E, bo tak jak <laughs> bo tak jak mówiliśmy sobie, że w ogóle Pedro Pascal to jest fenomenalny aktor i że na pewno dostarczy. Tak, ja na przykład też nie mam wątpliwości, że Bella Ramsey, którą oglądaliśmy właśnie w Grze o Tron, że też dostarczy, ale ostatnio natknąłem się na takie, na Reddicie, takie podsumowanie komentarzy ludzi, którzy na przykład komentowali ją z trailera, e, twierdząc, że no, Że jak na Ellie, to, to ona nie bardzo, prawda? Że, że za brzydka, że nie pasuje, że, że oni by chcieli młodą pewnie Ellen Page, jak znam życie. I nie wiem, czy chcesz to skomentować, czy tylko będziemy wzdychać tutaj po prostu z politowaniem. <laughs>
Znaczy ja będę wzdychał z politowaniem, bo wygląd Ellie nie ma jakiegokolwiek znaczenia dla całej historii i mówienie o nie wygląda tak jak, e, tak jak w, w grze, no to po prostu wróćcie do gry i sobie zagrajcie, wtedy będziecie mieli Ellie z gry. Tyle mam na ten temat do powiedzenia.
Pedro, Pedro Pascal też nie wygląda jak Joel jeden do jednego, nie?
Dokładnie.
Eee...
Dużo, dużo bliższy wyglądu, wyglądowi Joela byłby Hugh Jackman z ostatniego Logana, ewentualnie aktor, który grał e, Jaime'ego Lannistera, bo też tam się pojawia w propozycjach.
Tak.
Więc e, chcieliście kogoś bliższego, to mo- mogli on.
Coster-Waldau, no.
Pedro Pascal w ogóle nie wygląda jak Joel, więc sugerowanie, że e, aktorzy nie wyglądają tak jak postacie z gier. No oczywiście, że nie będą wyglądać tak jak postacie z gier, bo to są żywi ludzie, a to są wykreowane w, e, w komputerze postacie, więc bohaterowie.
Ale jest znamienne, że zawsze przy takiej okazji coś takiego musi wypłynąć, nie? Ja wiem, że ludzie mają swoje ukochane castingi, takie mega fanowskie i
O Jezu, ja też mam swoje kochane castingi, ale to znaczy, że, że jak ktoś inny go nie zagra, to by było...
gdzieś gra...
E, to jest źle. Więc e, już po prostu taka, taka gówno burza na ten temat. E, już to jest taki znak naszych czasów, trochę tak wszyscy na ten temat narzekają, ale to jest tak słabe po prostu, Jezu, dajmy po prostu e, szansę tym aktorom, którzy prezentują te postacie na ekranie. E, dajmy im się zaprezentować i krytykujmy później nie to, jak wyglądają, tylko po prostu e, to, jak grają. Bo to jest chyba ważniejsze niż to, czy wygląda dana postać jak, jak tutaj w przypadku Ellen. No to rzeczywiście, jeśli chcieli kogoś takiego, to trzeba było nakręcić to piętnaście lat temu i zatrudnić Ellen Page, która teraz jest Elliotem Page'em. Więc tak trzeba było to zrobić. A do tych wszystkich, którzy marudzą, no to naprawdę dajcie sobie spokój i idźcie, nie wiem, robić coś innego, a nie narzekać w internecie na takie, a nie inne rzeczy.
I tym oto konkluzją zamykamy kącik hejterski. <laughs> eee, no dobra, ale mamy coś jeszcze w ogóle o tym zwiastunie? Czy już nie bardzo?
Eee, kurczę, chyba nie. W zasadzie można by było później jeszcze zrobić jakąś taką głębszą analizę scena do sceny, Um, tylko że też tam mówię, pojawiają się sceny i postacie, których ja z serii, z, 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 z gry nie kojarzę. Więc zastanawiam, no muszą być nowe postacie, ale pojawiają się też takie momenty, gdzie na przykład, wiesz, tam są jakieś postacie na, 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 na ziemi i nagle jedna się podnosi. I wiesz, że to są biegacze, nie? I nagle już czuję, że w czasie tej akcji może być grubo, bo to znaczy, jak ktoś biega, czy tak podnosi, to znaczy, że cię zauważył, usłyszał i, i coś się będzie działo. Także no, klikacze wyglądają super, ten wieżowiec wygląda super, rzeczywiście wycięty jak, jak, jak z gry. No naprawdę wygląda dobrze. No mamy tego Diego Lunę jako Tomiego chyba rzeczywiście z tej, z tej sceny, no Joela z Ellie w tej zimowej scenerii, ale co ciekawe, też idą w tej zimowej scenerii i Joel idzie normalnie, a wiemy, że w grze to tak nie do końca wyglądało.
Otóż to, nie?
Więc, więc teraz jak sobie o tym myślę, no to jest bardzo istotna e, część historii dla, dla wątku Joela i Ellie, bo wtedy to, że tak powiem, Ellie musi przejąć pałeczkę i grać te pierwsze skrzypce. No a tutaj e, może być inaczej. I to jest też ciekawe.
Mhm. No, wydaje, wydaje mi się w ogóle, że yy, to, co jest fajne, że to jest H B O i że ten serial będzie też odcinek po odcinku w takich odstępach jakichś naprawdę e, ludzkich, że to nie będzie wszystko rzucone do jednego worka od razu, co na przykład nam da możliwość komentowania sobie tego tydzień po tygodniu, po odcinku e, i rozbierania jakby kolejnych w ogóle odcinków na, na czynniki pierwsze, więc spoko.
No ja coś czuję, że mogę do ciebie dzwonić codziennie, <laughs> żeby o tym rozmawiać.
<laughs>
Także no tak to nie będzie wyglądać.
Trzeba, trzeba będzie otworzyć nowy kącik, nową playlistę Last of Us i, i tam gdzieś te materiały zacząć powoli zbierać.
Oczywiście, że tak.
No a skoro w tym materiale to już chyba wszystko, co mieliśmy do powiedzenia, nie tylko odnośnie zwiastunu, ale także naszych, powiedzmy, oczekiwań, no to nie wiem, to chyba już się pożegnamy, co?
Chyba się już pożegnamy.
No, to żegnamy się właśnie, <laughs> żegnamy się właśnie w tej chwili. Byliście świadkami najgorszego zakończenia w historii kanału trzysta Kultura. Ja jestem Grzegorz
Ja jestem Dawid.
i trzymajcie się, zapraszamy do kolejnych materiałów. Cześć!
Cześć.